Witam, z tej strony Monika. Dziś chciałam Was zaprosić na top dziesięć najdroższych pokoi hotelowych świata. Na ostatnim miejscu znalazł się chyba najbardziej znany hotel w naszym zestawieniu. Choć królewski apartament w tym hotelu jest najtańszy na naszej liście, to tydzień w nim wciąż wystarczyłby na sfinansowanie budowy okazałego domu w Polsce, a samo wnętrze przytłacza przepychem, z jakim zostało urządzone. W cenę pokoju wliczono między innymi transport Rolls-Royce'em z prywatnym szoferem oraz helikopter i dodatkowy samochód B M W oddany do dyspozycji gości. Numer dziewięć. Apartament znajduje się na piątym piętrze paryskiego hotelu Park Hyatt. Goście mają dostęp do bardzo dużego balkonu, jacuzzi, kilku linii telefonicznych i osobnego gabinetu. Numer osiem. To chyba najciekawiej umiejscowiony apartament w naszym zestawieniu. Bridge Suite znajduje się na moście łączącym dwie wieże hotelu Atlantis. Dzięki temu roztacza się z niego widok na całą wyspę i otaczający ją ocean. Do tej pory niezwykłymi widokami zachwycali się między innymi Michael Jackson, Bill Gates, Celine Dion i Oprah Winfrey. Numer siedem. Z położonego na pięćdziesiątym trzecim piętrze tokijskiego hotelu Ritz-Carlton apartamentu roztacza się oszałamiający widok na górę Fuji. Poza atrakcyjnymi widokami apartament kusi prywatnym basenem oraz centrum fitness. Numer sześć. Największy i najbardziej luksusowy spośród włoskich apartamentów umożliwia dostęp do spa, prywatnej piwnicy na wina oraz licznych tarasów. Największą chlubą utrzymanego w neorenesansowym stylu apartamentu jest kopuła, którą został zwieńczony. Takiego sufitu nie znajdziemy w żadnym innym apartamencie na świecie. Numer pięć. Hotelowa duma francuskiego wybrzeża oferuje luksusowy standard, czyli dostęp do kamerdynera przez dwadzieścia cztery godziny na dobę i siedem dni w tygodniu. Poza tym przepych, blichtr i możliwość połączenia z sąsiednim apartamentem, gdybyśmy czuli się skrępowani na ponad dziewięciuset metrach kwadratowych, które zapewnia. Numer cztery. Największą atrakcją tego dziewięciopokojowego apartamentu są olbrzymie okna, które zapewniają widok na panoramę Nowego Jorku. Nazwa wzięła się od właściciela hotelu Warnera, który brał udział w projektowaniu apartamentu. Numer trzy. Apartament założyciela najbardziej znanego magazynu dla panów to dwa piętra wypełnione w pełni wyposażoną siłownią, sauną, małą salą kinową, wielkim obrotowym łóżkiem i co najważniejsze, niesamowitym basenem z widokiem na Las Vegas.
Numer dwa. Jeśli uwielbiasz pływać, bez wątpienia spodoba Ci się ta grecka luksusowa willa. Royal Villa posiada kryty, jak również ogrzewany, odkryty basen, trzy sypialnie, siłownię, prywatną przystań, własnego lokaja, prywatnego kucharza oraz bezpośredni dostęp do plaży. Numer jeden. Wydając tak olbrzymią kwotę, uzyskamy przywilej przechadzania się po posadzkach wykonanych z kamiennej mozaiki, spoglądania na Mont Blanc przez kuloodporne okna, korzystania z prywatnej windy i wszystkich innych luksusów oferowanych przez jeden z najbardziej luksusowych hoteli świata. Do naszej dyspozycji zostaną również oddane cztery sypialnie i aż siedem łazienek. To wszystko na dzisiaj. Zapraszam Was do obejrzenia moich poprzednich odcinków, zostawienia łapki w górę i zasubskrybowania, żeby śledzić nowości. Buźka i do zobaczenia.